Po pierwsze, kolejność nam się pomyliła, miałyśmy być wcześniej o ten jeden set i chciałam wówczas powiedzieć coś, co i tak powiem, że po pierwsze nie mamy historii z Legnicy, z fortu, portu ani innej historii. I w ogóle się nie znamy. Poznajemy się w tej chwili na scenie. Wobec tego właściwie moją koncepcją było powiedzenie, że trzy kobiety już były Jerzego Jarniewicza, ale trzy kobiety były też przed nami. Mamy porozmawiać w tej krótkiej formie o książkach, które czytane będą jutro i które wymagałyby pewnie bardzo długiej, skupionej rozmowy, ponieważ i jedna, i druga proza opowiada o skomplikowanych kwestiach, składa się z wielu warstw, choć pozornie można by było je ubrać w takie łatwe formuły. Jedna to książka o proza dotycząca choroby nowotworowej, a druga to powieść o dojrzewaniu w małym mieście, o dojrzewaniu, które zresztą nie jest przedstawione realistycznie i wobec tego obie te książki łączy coś, co nazwałabym wybuchem bomby. W przypadku powieści Wydrąż mi rodzinę w serze jest to bomba, która wpada do tej miejscowości, eksplozja w Sierpcu w zakładach mleczarskich, w wyniku której rodzina już się nie drąży tą normalną drogą, którą stosowała wcześniej, czyli nie drąży w serze przede wszystkim ojciec tej rodziny figur swoich córek, swojej żony, swojego otoczenia. A w przypadku książki, nie pokazują nam, no dlaczego, Miry Suchowiejko mamy do czynienia z opowieścią o tym, co dzieje się po diagnozie, do diagnozy i po diagnozie. Chciałabym zacząć od Wydrąż mi rodzinę w serze, od takiego mikrocytatu, stąd ten notes, który wydaje mi się bardzo dobrą formułą zbierającą znaczenia tej książki. Brzmi ta formuła tak: reakcja łańcuchowa spustoszeń w rodzinie. Chciałabym poprosić o komentarz do tej formuły.
Może zacznę od tego, że tak jak pani zaczęła, nie mamy tradycji w Legnicy, ale do ostatniej chwili stresowałam się, że Artur wyciągnie od mojej mamy jakieś nagranie recytacji w przedszkolu, <laughs> więc cieszę się, że do tego nie doszło. A jeśli chodzi o spustoszenia w rodzinie, no one w mojej książce występują wielotorowo, bo już w zasadzie w pierwszym rozdziale, którego tytuł brzmi Mój brat jest moją siostrą, w zasadzie rodzina od razu dostaje taką symboliczną bombę, podglądając, widząc, że po prostu jedna z bohaterek, która no, była postrzegana przez rodziców jako syn, no jednak przebiera się w ciuchy siostry i następuje jakiegoś swojego rodzaju demaskacja. Od razu też w pierwszym rozdziale figura siostry, która jest postrzegana jako bardzo religijna, no, jej rodzeństwo odnajduje ukryte w szafce wibratory, więc po prostu od razu już w tym pierwszym rozdziale zależało mi, żeby pokazać, że te spustoszenia i jeśli chodzi właśnie o wątki queerowe, transpłciowe, lesbijskie i jakoś rozmontowujące edukację seksualną i też religijność małego miasteczka, no, że one wszystkie będą się jakoś plątać ze sobą i wywracać.
Istotnie tak jest, ale co ciekawsze, te wszystkie figury, które tam się podmieniają, nie są oczywiste. Bo można by było to opowiedzieć tak, że z jednej strony mamy Ilonę, to imię pada mniej więcej w połowie tej prozy. Na początku znamy nadany przez rodzinę pseudonim Gryczanka i to jest główna narratorka tej opowieści. Mamy Marka, który jest Martą.
I mamy Anetę, która jest bardzo religijną studentką KUL-u. I to jest właśnie ta siostra z wibratorami. Ale mamy też w tej rodzinie matkę pielęgniarkę alkoholiczkę. Mamy ojca, który, dowiadujemy się tego stopniowo, miał ambicje artystyczne, ale pozostało mu, jak to w Sierpcu, rzeźbienie w serze. I ta historia eskaluje właściwie, bo można by ją właśnie tak opowiedzieć, jako historię z miejsca, gdzie nic nie jest grzeczne, ponieważ ojciec, i nie tylko ten jeden ojciec, ale inni ojcowie robią zawody w tym, kto wypije więcej piw i co z tym piwem następnie zrobi pod blokiem sąsiednim. W związku z tym można by sądzić, że to jest taka opowieść o pewnej patologii, o nieszczęściu czy smutku, smucie tego Sierpca i o właśnie tych zmianach, przemianach, dochodzeniu do tożsamości, ponieważ okaże się, że Gryczanka jest lesbijką. Będzie to odkrywać powoli, ale co bardzo dla mnie ciekawe, okaże się też, że wszyscy ci bohaterowie, także rodzice, mają pomieszane tożsamości. I to jest ciekawy koncept. Właściwie z rozdziału na rozdział to się rozkręca. Co to za pomysł, żeby aż tak to wyeskalować?
No, przede wszystkim zależało mi, żeby ta książka też była w jakiś sposób tak wydrążona, że te początki starałam się, żeby mimo wszystko były bardziej trochę takie powykręcane, komediowe, a ta druga część, którą też pisałam trochę później, żeby tak drążyła w nich głębiej, więc o ile na początku widzimy właśnie ojca, który no, odbywa te różne pijackie zawody, no, matka też jest alkoholiczką, no ale też jest to w jakiś sposób alkoholizm uwarunkowany genderowo, inaczej, w inny sposób pije matka, bo matka wciąż jest wysoko funkcjonującą alkoholiczką, która mimo wszystko zawsze przygotowuje posiłki i jest jakimś takim księdzem tej całej rodziny, a ojciec może sobie to odpuścić, ale mimo wszystko te początki chciałam, żeby wyodrębnić i wydrążyć jakoś ten absurd, a później, żeby też jakoś trochę bardziej oddać tym rodzicom głos i nie robić z nich jakiegoś takiego nie wiem, małomiasteczkowego stereotypu. Przede wszystkim bardzo mi zależało, żeby one nie były, żeby nie skończyło się na tym absurdzie i na tym wyśmianiu, żeby w jakiś sposób dając im też więcej tych przymiotów i wykręcając ich, pokazać ich trochę bardziej ludzką twarz i też ich zrozumieć, no bo można iść w jakąś taką łatwą diagnozę, że och, okej, ojciec alkoholik z małego miasta, no to na pewno musi być transfobem i no początek trochę tak te akcenty rozstawia, bo tego się spodziewamy, tego się boimy i no właśnie od razu, nie znając jeszcze tych małych bohaterek, mam wrażenie przynajmniej, że jest jakaś tendencja, by tym bohaterkom małym współczuć, ale później starałam się jakoś dać mu też trochę coś więcej i też więcej trochę czasu antenowego w tej książce poświęcić.
Bardzo ciekawe, bo właściwie w takich historiach o tożsamości powody, dla których rodzice są transfobiczni czy nie akceptują różnych wyborów swoich dzieci, pozostają niedopowiedziane, czy właśnie mieszczą się w stereotypie. A tu to wszystko zostaje zbombardowane właściwie. To bardzo ciekawe, co pani mówi, że ta książka początkowo była czymś innym, a później się w coś innego rozwinęła. To może kwestia też warsztatów pisania czy czasu, który upłynął, ale ja bym nawet powiedziała, że to jest więcej niż komediowa wstępna część, że to, jak się to później rozkręca, to idzie w kierunku takiego surrealizmu nawet, ponieważ nie chodzi tylko o to, że oni są śmieszni, że robią te zawody pijackie, ale też o to, że to wszystko później zaczyna rozwijać się w kierunku takiej uwolnionej wyobraźni kompletnie. I dzięki temu ta książka zyskuje, oczywiście to ma też aspekt queerowy, ale uwalnia się też od tych wszystkich ich smutnych historii o nierozumiejących rodzicach i o beznadziejnych sierpcach. Czy ten surrealizm też był taką jakimś punktem odniesienia w pisaniu tej prozy?
Znaczy, no tak, to w zasadzie już wiedziałam od początku, że bardzo mi zależy, żeby to na końcu się jakoś porozpadało. Zależało mi też, żeby ta bohaterka nie poszła tą taką chyba najbardziej spodziewaną drogą, czyli zostawiając zupełnie Sierpc, po prostu izolując się od tego, nie wiem, wyjeżdżając na studia i komentując to z jakiegoś takiego też wygodnego, intelektualnego dystansu, bo no oczywiście czytałam dużo takich książek i bardzo, bardzo z nimi współodczuwałam i mi się podobały, ale tu właśnie jednak zaczynałam od Postaci dziewczynki, która na przestrzeni rozdziałów po prostu dojrzewa i ma w sobie też po prostu ten jakiś sierpecki, serowy sznyt, w którym po prostu też się trochę pogrąża z tymi rodzicami i że to też może jest jakieś rozwiązanie. I jeśli chce ich zrozumieć i z nimi porozmawiać też na takim równym poziomie, to może ten surrealizm po prostu musi jakoś tam wybuchnąć i ona musi stać się tak jakby trochę częścią tej mleczarni.
Tak, sądzę, że to jest bardzo dobre rozwiązanie, żeby nie pozostać przy realistycznym trybie opowiadania, tylko żeby wpuścić wyobraźnię i dzięki temu też opuszczamy taką przestrzeń opowiadania autobiograficznego, o którą na pewno przy okazji tej powieści będzie pani pytana. I chciałabym wobec tego zapytać teraz panią Mirę Suchowiejko o książkę, która nie uda się o niej rozmawiać zupełnie poza trybem autobiograficznym, ale wydaje mi się, że też się o ciebie boję. To jest bardzo udana próba tak poważnego, szczerego, ale zarazem także uwolnionego od wszystkich wcześniejszych onkonarracji opowiedzenia o doświadczeniu do diagnozy, po diagnozie, ale też w głąb, poza diagnozę, w inne wątki. Chciałabym zapytać o tę konstrukcję, która z jednej strony jest właśnie taka niemal dziennikowa, tylko dni są odmierzane nie datami, a czasem, który upływa od diagnozy, a tym rozwiązaniem innym, które idzie w głąb, w przeszłość bohaterki.
Idea była taka, żeby zderzyć te dwie narracje. Narracja jedna związana z chorobą i ta druga związana z wartościami, z tym, co zostaje, może nawiążę do <laughs> poprzedniego wątku, ale zbombardowane przez diagnozę, czyli układ wartości osoby diagnozowanej, bohaterki, która nagle musi się mocno zastanowić nad pojęciem końca życia, wiary i po prostu powoli musi odbudować swój słownik pojęciowy w obliczu tego kryzysu, jakim jest choroba. Ustawić to na nowo tak, żeby to się mieściło w tym jednym życiorysie, w tej jednej sytuacji. Stąd dużo nawiązań do dzieciństwa, dorastania i stąd ta druga narracja, która jest swojego rodzaju listem do dziecka, które dorasta i zbiera te doświadczenia, układa je sobie w jakiś słownik i ten słownik się nijak ma do rzeczywistości, kiedy w wieku 32 lat okazuje się, że ten koniec, że to życie może być już tyle, może nie trwać wcale tak długo i to jest duży szok, który trzeba w jakiś sposób uporządkować.
I to się dzieje równolegle z czasem, w którym bohaterka obserwuje dorastanie swojej córki. Więc to są wartości, nad którymi się zastanawia też z tego względu, że sama musząc je sobie ułożyć, musi je też ułożyć w głowie w pewnym sensie swojego dziecka, ma na to jakiś wpływ. Więc mocno się zastanawia nagle nad tematem śmierci, nie tylko w kontekście własnej śmierci czy własnego pojęcia o śmierci, ale też tego, w jaki sposób to pojęcie buduje w świecie swojego dziecka. I gdzieś tam na końcu te opowieści mają się spotkać w tym momencie, w którym córka już o tej śmierci może myśleć i mówić. Matka bohaterka musi jej to jakoś tłumaczyć i sobie również, więc myślę, że tutaj troszeczkę o to chodziło, a przy okazji można było się troszeczkę zanurzyć w taki baśniowy może świat, takiej może pseudoreligii, z jaką się mierzyła, jaką doświadczała bohaterka w dzieciństwie.
To jest bardzo ciekawe, bo to opowiadanie córce zaczyna się w momencie, kiedy córka ma 8 miesięcy. I to jest porada lekarska, opowiadać córce, czyli spróbować sformułować własne myślenie o swojej sytuacji w taki sposób, w jaki chciałoby się opowiedzieć komuś, kto słyszy głos, ale jeszcze nie zna pojęć. Znakomity eksperyment literacki, nie tylko psychologiczny. I później to, co się układa dalej, o to jeszcze chcę koniecznie zapytać, jest też opowieścią nie tylko o relacji w tej rodzinie, która staje się rodziną czteroosobową pod koniec opowieści, ale jest też opowieścią o rodzinnym klanie czy o stadzie, o tych wszystkich ludziach, których się miało w przeszłości i którzy mogli w jednym domu zająć wiele pomieszczeń i mieć jedną kuchnię. Jest taki fragment w tej opowieści, w którym narratorka pisze, kiedy przyszli nam przebudować dom, to architektka myślała, że będziemy tutaj prowadzić dom publiczny, bo potrzebna nam była jedna duża kuchnia, tak, łazienka, a niezliczone sypialnie, bo wszyscy się chcieliśmy pomieścić razem w tym domu. Jednocześnie to posiadanie takiej rozbudowanej rodziny i tej tradycji, która jest i zakorzeniona, i baśniowa, i wielonarodowa, pozwala też myśleć o, czy jak konsultować tę swoją sytuację z bardzo wieloma osobami. To wsparcie stada staje się bardzo ważne.
Tak, wydaje mi się, że to jest taka wartość, która jest w dzisiejszych czasach troszeczkę zapomniana i gdzieś tam nie do końca możliwa do realizacji. Miałam to szczęście, że dorastałam w takim domu, w takiej rodzinie, w takim trybie klanowym.
Ten klan okazał się wyjątkowo ważny w momencie kryzysu i bardzo mi zależało na tym, żeby jego wartość w jakiś sposób opowiedzieć, mając też świadomość, że to nie jest rzecz, która jest łatwa do przetłumaczenia na polski. Zależało mi na tym, żeby podkreślić odrębność jakby pochodzenia tego klanu i tego trybu myślenia. Jednocześnie wydaje mi się też, że jakby ten klan, on pozostaje spójny mimo odległości i wielokulturowości. On pozostaje gdzieś tam mocno sprzężony i silny, więc może jest to jakaś formuła, która ma przyszłość w dzisiejszym społeczeństwie.
Są też klany, które można tworzyć z wyboru, łącząc właściwie te dwie prozy, można by było o tym jeszcze porozważać, ale też tworzy się klan w kolejce w szpitalu onkologicznym, tworzy się klan przyjaciół, ale oni trochę odpadają po drodze i można też zbudować ten mały klan, w którym myśli się o szczęściu, jakkolwiek by to nie brzmiało teraz naiwnie, myśli się o szczęściu, a już nie o odurzeniu się w niedzielny wieczór czy sobotni wieczór. To też bardzo ciekawe, że pojawia się ten wątek przewartościowania nie tylko duchowego, ale też trybu życia, podejścia do ciała, pewnej troski o siebie. Te wszystkie kwestie, które znamy z onkonarracji, ale one tutaj są wzbogacone o pomysł literacki i jeśli mogę tak o tym powiedzieć, o wielką dojrzałość tej opowieści, która ujęła mnie i mam nadzieję, że tak będzie czytana ta książka i że obie te książki, których fragmenty usłyszymy jutro, zrobią na czytelnikach takie wrażenie jak na mnie. Bardzo paniom dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.